Hejka, pamiętacie, jak jakiś czas temu nagrałam Wam odcinek odnośnie LetyShops, że wystarczy tylko robić zakupy przez internet, mieć zainstalowaną wtyczkę lub zaczynać od aplikacji mobilnej. No i tym samym możecie zaoszczędzić też dodatkową kasę. W tym roku nie robiłam żadnych wypłat. Zobaczcie, saldo do wypłaty na teraz to jest 265 zł 19 groszy. Saldo oczekujące 56 zł 54 groszy, bo niektóre zakupy nawet i w przeciągu 2-3 miesięcy dopiero jest cashback finalizowany. Ja już mam status Lety Silver i brakuje mi tylko 107 zł 52 groszy, żeby uzyskać ten maksymalny poziom w LetyShops i mieć wtedy dodatkowy cashback powiększany o 30 zamiast 20%. Ja teraz oczywiście zlecam sobie wypłatę, bo zawsze w grudniu taką wypłatę realizuję. I jeszcze mnie czeka druga platforma, czyli AleRabat, w której też kwota jest znacznie niższa, ale jednak też jest. Praktycznie nic nas to nie kosztuje, a jak widzicie, fajna sumka może być z tych właśnie dodatkowych platform zebrana. Pozdrawiam!